Hejo, pokażę Wam dzisiaj osiemnaście sprawdzonych stylizatorów do kręconych włosów, które kosztują mniej niż dwadzieścia złotych. Zapraszam do oglądania dalej. Na początku zaczniemy od pianek, później przejdziemy do stylizatorów w formie żelu, a później do kremów. Wczoraj spytałam Was na Instagramie, jakie tanie stylizatory najbardziej Wam się sprawdzają. Wypisaliście mi mnóstwo odpowiedzi, ale tak naprawdę większość się pokrywała, więc to, że te kosmetyki są sprawdzone, znaczy, że albo są sprawdzone przez Was, albo ja już je testowałam i wyrobiłam sobie o nich jakąś tam opinię. Pierwsza propozycja to pianka Pantene Defined Curls, kosztuje około dwanaście do trzynastu złotych i dostaniemy ją między innymi w Rossmannie, w Hebe czy w Super-Pharmie. Bardzo ładnie nabłyszcza włosy i je definiuje, tworząc przy okazji taki efekt trzy D, gdzie możemy doszukać się każdego loka z osobna, po prostu one są aż tak mocno zdefiniowane. To nie jest jedna z tych pianek, które dają nam wielką objętość i nieco bardziej matowy efekt, wręcz przeciwnie, ona daje nabłyszczenie i definicję i przy okazji niestety przez to często miałam po niej przyklap, szczególnie kiedy przesadziłam nieco z jej ilością. Dlatego dla podobnych włosów do moich, czyli takiej średniej długości i dosyć gęstych, polecam dawać maksymalnie jej pompkę, bo i tak po takiej ilości uzyskujemy na niej sucharki. Parę miesięcy temu zauważyłam, że Nivea wypuściła kosmetyki do kręconych włosów i byłam w ogromnym szoku i byłam, przyznaję się wtedy jeszcze, nieco sceptycznie do tego nastawiona, ponieważ obawiałam się, że będą pełne alkoholu wysuszającego, pełne silikonów i tak dalej. I po prostu bałam się, że będzie to pewnego rodzaju niewypał. I jakiś czas temu marka Nivea przysłała mi paczkę z tymi nowościami i pomyślałam sobie, no dobra, a nuż się uda. Sprawdziłam na początku ich skład i byłam w szoku, bo naprawdę są w porządku. I później przeszłam do testów. I ostatnio nagminnie, wręcz przy każdym myciu, używałam pianki Nivea Curl Plumping Mousse, z którą się po prostu pokochałam. Z tego, co sprawdzałam w internecie, pianka kosztuje około piętnaście złotych. Niestety jeszcze nie zauważyłam jej w żadnej drogerii stacjonarnie. W każdym razie daje prześwietną objętość, ale przy tym te loki pojedyncze nie zanikają, nie ma takiej utraty definicji. Jest i definicja, trochę mniejsza oczywiście niż w przypadku Pantene Defined Curls, ale jest ta definicja i jest też objętość, więc u mnie tutaj Nivea jest raczej nad tą pianką Pantene. Testowałam ją zarówno po myciu, jak i przy reanimacji i, i do tego, i do tego sprawdziła się genialnie i przy okazji nie dawała mi żadnych sucharków. Ostatnią piankową propozycją będzie Isana Pure Locken. Kosztuje około siedem złotych i możemy ją dostać oczywiście w Rossmannie. Ja osobiście jej nie próbowałam, jest to jedna z propozycji z ankiety z Instagrama. Kiedy sprawdzałam jej opinię na grupie Curly Girls Polska, to były one raczej takie neutralne. Nikt nie mówił, że jest to jego ulubieniec, ale też nie było komentarzy w stylu, że zrobiła mi ta pianka jakąś krzywdę. Także jeśli ktoś miał z nią styczność, to koniecznie niech napisze, jak mu się ta pianka sprawdzała.
Przechodzimy do kosmetyków stylizujących w formie żelu, czyli tych, których po prostu będzie najwięcej. Pierwszą propozycją żelową będzie oczywiście Syoss Power Hold Men, czyli mój dawny ulubieniec. Kosztuje około trzynastu złotych, niestety aktualnie jest on trudny do dostania, ewentualnie można go znaleźć w jakichś większych marketach typu Carrefour, Kaufland czy Tesco. Ja osobiście nigdy go nie znalazłam, ale widziałam wiele zdjęć w internecie, że tam właśnie dziewczyny go znajdywały. Pamiętam, jak jeszcze rok temu pojawiła się na grupie informacja, że jest on wycofywany ze sprzedaży i wtedy praktycznie cała grupa Curly Girls Polska rzuciła się na Rossmany i okoliczne drogerie w poszukiwaniu właśnie tego żelu. I naprawdę kupowałyśmy wtedy po wiele, wiele, wiele tubek, na przykład po kilka czy kilkanaście. I ja sama przyznaję się, pewnego razu doszło do tego, że miałam nawet sześć tubek w swoim mieszkaniu. No, to chyba może Wam zobrazować to, jak bardzo kochałam ten żel. Po jakimś czasie przestałam go używać, nawet wtedy, kiedy jeszcze miałam jego spory zapas, ponieważ zauważyłam, że wszystkie krostki, które pojawiają mi się koło uszu, na karku, na ramionach i na szyi, są niestety spowodowane właśnie tym żelem, także było mi trochę przykro, no bo jednak był to mój ulubieniec, ale aktualnie myślę, że wiele kosmetyków stylizujących, które teraz używam, mogłoby go przebić. W każdym razie jest to jeden z najmocniej trzymających żeli, także jeśli szukacie takiego mocnego utrzymania, to jak najbardziej mogę go Wam polecić. Ma średnio gęstą konsystencję, troszeczkę się lepi, pachnie takimi, takim typowym męskim zapachem i oczywiście pojawiają się po nim sucharki. Jest on oczywiście zgodny z metodą Curly Girl i nie ma wysuszających alkoholi w składzie. Kolejny żel to jego brat, czyli Syoss Max Hold Men, czyli ta tubka z zielonym napisem. On akurat zawiera w składzie substancję mocną myjącą, dlatego też skreśliłam go na starcie i nigdy go nie próbowałam, ale wiem, że miał też wielu swoich zwolenników, chociaż po jakimś czasie może zacząć te włosy wysuszać. Kolejnym kosmetykiem, na który swego czasu był ogromny szał na grupie, jest żel Isana Hidden Control, czyli ta zielona tubeczka, która niestety została zniszczona przez producenta, ponieważ producent wyprowadził nową wersję tego żelu, która jest z alkoholem wysuszającym. Żel kosztuje około dziesięć złotych i możemy go dostać oczywiście w Rossmannie, ale radzę rozglądać się za starą wersją, bo a nuż może gdzieś jeszcze jest skryta. Ja przyznaję się, że mam jeszcze schowaną w pudełeczku tę starą wersję bez alkoholu, mam nadzieję, że jeszcze nie jest zepsuta. Jest o wiele rzadszy od Syossa i też o wiele słabiej trzyma. Syoss potrafił mi utrzymać włosy naprawdę na jakieś, nie wiem, sześć siedem dni bez reanimacji i wyglądały całkiem w porządku. A tutaj po Isanie już pod wieczór, kiedy myłam włosy rano, miałam nieco spuszczone włosy i nieco mniejszą definicję. Moim zdaniem też dawał trochę mniejsze nabłyszczenie niż Syoss i generalnie włosy były całkiem mięsiste przy nim, nie było aż takich sucharków, chyba nawet praktycznie w ogóle nie było tych sucharków po Isanie, ale trochę przeszkadzał mi ten matowy efekt i to, że muszę dzień w dzień reanimować włosy, ponieważ ten żel mi ich po prostu nie utrzymywał. Kolejnym żelowym hitem jest złoty Taft, który kosztuje około dziewięć złotych i możemy go dostać w większości drogerii i też przy okazji w Biedronce.
Jest o wiele gęstszy od Syossa i mam wrażenie, że nieco mocniej trzyma, przez co miałam zawsze ogromny problem z odgniataniem sucharków po nim. To była po prostu jakaś męka. Dlatego też myślę, że nie przeszedł do moich ulubieńców stylizujących, za to wiem, że ma naprawdę mnóstwo zwolenników, zresztą połowa tych odpowiedzi, które pojawiły się w ankiecie na Instagramie, dotyczyła właśnie tego żelu. Ogromnym minusem tego żelu jest jego zapach, jest słodki, duszący, męski niby, ale to są takie, to jest taki zapach najtańszych perfum na świecie. Um, nie wspominam tego dobrze. Kolejną propozycją z tej samej marki jest Taft niebieski. On kosztuje też około dziewięć złotych, jest jeszcze zgodny z C G, ponieważ jego następca zaraz nie będzie. Podobno nieco słabiej trzyma od złotego Tafta, ale ja niestety nie miałam okazji go spróbować. I tak jak mówiłam, kolejna propozycja nie jest zgodna z C G, ale też jest to produkt marki Taft. Jest to Taft przezroczysty, też kosztuje około dziewięć złotych i jest on jedną z Waszych propozycji z ankiety na Instagramie. Kolejną waszą propozycją jest Eco Styler Olive Oil. Jest to żel, który kosztuje około piętnaście złotych, ale generalnie też pisaliście mi w tej ankiecie po prostu Eco Styler, więc nie wiem, czy chodziło Wam głównie o to, czy też o jakieś inne, bo też pojawiały się pojedyncze Eco Styler Olive Oil, ale też właśnie tylko sama nazwa tej marki. E, także nie jestem pewna, czy chodziło tylko o tę wersję, czy też o inne. Dajcie koniecznie znać ci, co tam się wypowiadali w tej ankiecie. Żel kosztuje około piętnaście złotych i ja strasznie się z nim nie lubię. Spróbowałam go raz albo dwa razy i za każdym razem było po prostu źle. Nie dość, że strasznie niewygodnie mi się rozprowadzało go po włosach, ponieważ już w dotyku jest taki strasznie tępy, dla mnie jest on za gęsty i po prostu nieprzyjemnie się to rozprowadza, to jeszcze miałam taki, taki sam praktycznie efekt na włosach. Już kiedy włosy schły, były od razu poplątane, nie mogłam w ogóle w nie w ręki włożyć, mimo że podczas mycia je rozczesywałam. I kiedy już wyschły, to były matowe, tępe, po prostu och, jak siano. E, dlatego też bardzo źle wspominam ten żel, e, ale wiem, że naprawdę wiele osób e, po prostu go lubi i nawet włosy im po nim błyszczą, także nie wiem, po prostu się z nim nie polubiłam, ale wiem, że wielu zwolenników za nim stoi. Kolejne dwa kosmetyki będą to propozycje z marketów. Pierwszy z nich jest z Kauflanda, kosztuje około pięć złotych i nazywa się Bevola Wet Gel. Mam nadzieję, że tak to się czyta nazwa tej marki. Mam nadzieję, że nikogo nie uraziłam włoskim czy jakim tam innym językiem. W każdym razie skład jest w porządku, nie ma alkoholi wysuszających i osoba, która poleciła mi go w ankiecie na Instagramie, powiedziała, że świetnie łączy się z Syossem. Kolejny żel pochodzi z Tesco, jest to Avoure Strong i kosztuje, uwaga, trzy złote, a ma pojemność pół litra. Jeśli to nie jest najbardziej opłacalny żel na świecie, to nie wiem, co nim jest. Jest to taki skład typowy dla żelu, nie ma w nim alkoholu. Ja go nie używałam, ale jest to propozycja jednej z Was z ankiety z Instagrama. A teraz jedna z najtańszych propozycji tego filmu, czyli żel z siemienia lnianego, czyli inaczej wszystkim, mam nadzieję już, znany glutek. Jest to żel, który robimy sami w domu, także oczywiście film z tutorialem będzie podlinkowany w opisie tego odcinka. Teraz przechodzimy do ostatniej kategorii tego odcinka, czyli do kremów stylizujących. Jako pierwszy na tapet pójdzie chyba większości już osób znany Krem Isana Pure Locken, który kosztuje około dziesięć złotych i dostaniemy go oczywiście w Rossmannie. Ten krem jest treściwy, ciężki i tłustawy. I moglibyśmy sobie pomyśleć, że jeśli krem jest tłusty, to włosy będą po nim nabłyszczone. Ale nie, włosy są po nim jakby przetłuszczone, są tłustawe, ale przy okazji są też matowe i spuszone. U mnie ten krem w ogóle nie trzyma skrętu, a nawet jeśli już coś tam się pokręci po nim, to generalnie już po pół godzinie tego skrętu nie ma, on zanika, włosy się rozpadają, są spuszone i tłuste, postrączkowane. Nie, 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 ale za to kiedy go połączyłam kiedyś z Syossem Power Hold Men, z tym moim starym ulubieńcem, to efekty były naprawdę bardzo ładne, włosy były pięknie zdefiniowane, podkreślony był skręt, nabłyszczone były całkiem te włosy i utrzymywał się skręt przez około dwa dni. Ale oczywiście krem występował też w ankiecie na Instagramie, więc są również i jego zwolennicy. Mamy tu teraz kolejną propozycję od Nivea. Jest to krem stylizujący Curl Defining Cream. Mam go akurat pod ręką, bo dzisiaj nagrywałam e, przebitkę do filmu o e, metodzie Finger Coils, która już pojawi się niebawem na kanale. I generalnie bardzo fajny mi dawał poślizg. Jest trochę właśnie taki tłustawy, ale nie jest aż tak tłustawy jak Isana. A całkiem sporo teraz go dawałam na włosy. Na razie używałam go tylko ten jeden raz, e, więc jestem bardzo ciekawa, jak sprawdzi mi się przy takim normalnym ugniataniu e, po zwyczajnym myciu. Kosztuje około piętnaście złotych i widziałam już na Instagramie wiele pozytywnych o nim opinii, e, także myślę, że warto go spróbować, tym bardziej, że jest on zgodny z metodą Curly Girl. Kolejną waszą propozycją jest krem do loków z Joanny. Kosztuje około siedem złotych, dostaniecie go między innymi w Rossmannie, ale ma w składzie wysuszający alkohol Denat. Także ja Wam go nie polecam. Umywam rączki. Wasza propozycja, więc jeśli Wam się sprawdza, to ok, ale po jakimś czasie może po prostu wysuszyć nam włosy. Mam jeszcze dwie propozycje od Was, tyczą się one tej samej firmy, czyli Marion, ale są to dwa różne produkty. Pierwszy z nich to jest Final Control, który kosztuje około siedem złotych. Ja go nie próbowałam, jest niezgodny z C G, ponieważ zawiera silikony, ale alkoholu nie ma, więc ewentualnie może się skuszę, kiedy na niego trafię, no bo siedem złotych bez alkoholu można śmiało, myślę, próbować. A druga propozycja z tej firmy to jest Oto Loki Balsam na małe sprężynki. Generalnie często ta nazwa obijała mi się o uszy i myślałam, że ma całkiem dobry skład, skoro jakby tak często się o nim mówi. Kosztuje około siedem złotych, ale jest niezgodny z C G, plus ma jeszcze alkohol wysuszający. Jest to kosmetyk jakby proponowany do użycia na włosach dziewczynek, na włosach dzieci. A ja szczerze bym takiego kosmetyku nie poleciła dzieciom, bo po co dzieciom kosmetyk, który ma wysuszać im włosy, delikatne włosy. I to wszystko. Dajcie znać, czy czegoś nie pominęłam, czy macie jeszcze jakieś w zanadrzu kosmetyki, które są takie tanie. I oczywiście, jak Wam się podoba taka forma filmu, taki spis kosmetyków, które kosztują mniej niż ileś tam złotych. Mam już taki jeden film na kanale, ale on tyczył się masek i odżywek, które są tańsze niż piętnaście złotych i oczywiście do tego filmu również będzie link w opisie. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, kliknięcia dzwoneczka, łapek w górę i spojrzenia na mój Instagram i Facebook Zakręcovnia, na grupę Zapuszczaj Zakręcownią na Facebooku i na grupę Curly Girls Polska. Widzimy się w kolejnych odcinkach, trzymajcie się, pięknego dnia i na razie. Pa, pa!